siedemset do jednego. Taką proporcję mamy w Polsce. Zaraz wam powiem czego. No widzicie, to jest jedyny w Polsce, no to już wiecie skąd jest jeden, pomnik Marcina Lutra, dzięki któremu, można powiedzieć, Biblia i Ewangelia o darmowym zbawieniu w Jezusie Chrystusie dotarła do całego nowożytnego świata. Kraje protestanckie, takie jak Niderlandy, Wielka Brytania, Skandynawia, potem Stany Zjednoczone, no to właśnie kluczową postacią był Marcin Luter. Zobaczcie, na tym pomniku, na placu Marcina Lutra w Bielsku Białej, Marcin Luter trzyma i wskazuje, jak gdyby chciał nam otworzyć Pismo Święte, Biblię. siedemset to z kolei ilość pomników dla wielu katolików bohatera Jana Pawła drugiego. Powiedzcie mi, ile jest pomników, gdzie Jan Paweł drugi wskazuje na Biblię? Ja nie widziałem żadnego. A teraz porównajcie sobie los właśnie tamtych wszystkich krajów, tam, rozwój tamtych społeczeństw i możecie znaleźć odpowiedź, dlaczego Polska tkwi, tkwi w ciemnocie, dlaczego Polacy są wyzyskiwani, dlaczego mamy tak słabe rządy, tak słabą jakość społeczeństwa obywatelskiego i tak dalej, i tak dalej. Właśnie z powodu tej proporcji siedemset do jednego. Jeśli uda się w naszym pokoleniu zmienić, odwrócić tę proporcję, to zmieni się także los Polski.